Witajcie, oto realme G T sześć T, czyli tańsza wersja stosunkowo taniego flagowca. Spędziłem z tym urządzeniem około dwa miesiące i zapraszam Was na moje wrażenia z użytkowania z perspektywy dłuższego czasu. W czerwcu realme zaskoczyło wszystkich w Polsce, ponieważ no, mieli taką przerwę, jeżeli chodzi o wydawanie flagowców na polskim rynku, ale wrócili w naprawdę fajnym stylu. Pokazano flagowego G T sześć, który cenowo jest bardzo rozsądny i właśnie testowaną dzisiaj jego okrojoną wersję z dopiskiem T. Jakie są tutaj główne różnice? No w sumie na pierwszy rzut oka jakoś mocno nie możemy tego zaobserwować. Natomiast w wypadku wersji T nie mamy obiektywu telezoom, no i też procesor wskazuje na nieco bardziej takie średniopółkowe pochodzenie tego urządzenia. Czy zatem polecam kupić G T sześć T po dwóch miesiącach użytkowania, zwłaszcza mając na uwadze, że cena tego modelu plasuje się teraz w okolicy dwóch tysięcy złotych? Tego oczywiście dowiecie się w tej recenzji, dlatego oglądajcie do końca. Niestandardowo na sam początek zaczniemy sobie od tematu wydajności. G T sześć T napędza Snapdragon siedem Plus Gen trzy, natomiast zwykłego G T sześć napędza Snap osiem S Gen trzy, więc no tutaj różnica w wydajności na pewno jest odczuwalna. Powiem, że w benchmarku AnTuTu wersja G T sześć uzyskuje około sto tysięcy, o sto tysięcy punktów wyższy wynik, więc generalnie jeżeli chodzi o numerki, jest to odczuwalne. Natomiast przyznam szczerze, że z samego działania G T sześć T tak czy siak jestem zadowolony i wydaje mi się, że jeżeli nie oczekujecie od telefonu super ekstra wydajności, a bardziej takiego zrównoważonego poziomu, po prostu nie gracie dużo na telefonie, no to wersja T w zupełności Wam wystarczy, bo tak naprawdę ten telefon działa bardzo w porządku. Ja też używałem go dość intensywnie, akurat jechałem pociągiem, gdzie niestety jak to w P K P wysiadła klima. Był upalny dzień, było naprawdę gorąco, a na tym telefonie oglądałem filmy, przeglądałem media społecznościowe i działał bardzo dobrze, nie nagrzewał się i też nie czułem żadnego spadku wydajności. Możemy tutaj zaobserwować, że nakładka systemowa ma takie dość długie, ale płynne animacje. Ja akurat na miejscu producenta w fabrycznym ustawieniu bym je delikatnie przyspieszył, natomiast nie można odmówić temu smartfonowi, że działa zawsze mega płynnie, animacje są po prostu piękne, wszelkie aplikacje są odpalane bardzo szybko i po prostu taka przyjemność użytkowania tego smartfona i kultura pracy tego systemu stoi naprawdę na bardzo wysokim poziomie i tutaj nie mogę się do niego przyczepić. Muszę jeszcze pochwalić producenta za to, że G T sześć T jako tańsza wersja nie został okrojony pod kątem wbudowanej pamięci, ponieważ przy dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtach Dostajemy tutaj mega szybkie U F S cztery zero i to bardzo cieszy. Sama nakładka systemowa, przyznam, że jest bardzo ładna, schludnie zaprojektowana. Wszystko wydaje się tutaj przejrzyste, oferuje szeroki wachlarz funkcji, więc tak naprawdę wszystko możemy sobie tutaj dopasować pod swoje preferencje. I to wszystko jest w takim przystępnym wydaniu, a to oznacza, że każdy na pewno się tutaj odnajdzie. Na pewno powiem otwarcie, że flagowy w tym urządzeniu jest ekran, natomiast w tym akurat aspekcie pojawił się pewnego rodzaju przerost formy nad treścią, jeżeli chodzi o komunikaty marketingowe. Chodzi o to, że wedle specyfikacji G T sześć oraz G T sześć T mogą osiągać w piku jasność do sześciu tysięcy nitów. Brzmi super, no nie? Bo to jest tak naprawdę taka wartość, że nawet w słońcu, podejrzewam, ten ekran byłby absolutnie kapitalnie czytelny. Tyle, że podana wartość tego rzędu to są tak naprawdę wyniki laboratoryjne i okazało się, że ten telefon typowo osiąga okolice dwóch tysięcy nitów, z tego co pamiętam. A te sześć tysięcy nitów to jest praktycznie wartość nie do uzyskania. Nie do uzyskania oczywiście w takim codziennym użytkowaniu. Mimo tego faktu sam ekran w sobie oceniam naprawdę bardzo wysoko i jest po prostu flagowy i to sobie trzeba otwarcie powiedzieć. Świetnie wyglądają natywne, nieco podbite barwy, do tego doskonałe kąty widzenia. Mamy również odświeżanie sto dwadzieścia herców, a biorąc pod uwagę, że jest to ekran L T P O, to odświeżanie jest adaptacyjne. Co więcej, wsparcie dla prezentowania treści H D R, no i też poziom jasności, mimo że nie są aż tak dobre jak te deklarowane przez producenta w takim właśnie codziennym użytkowaniu, to uważam, że są w zupełności wystarczające i ten ekran zawsze będzie mega, mega czytelny. Zwrócę Waszą uwagę na to, że ustawienia ekranu są tutaj dość rozbudowane i spotkałem tutaj dwie funkcje, z którymi się do tej pory tak naprawdę nie stykałem, jeżeli chodzi o testowanie smartfonów. Chodzi o to, że możemy przy pomocy suwaka wybrać, jaki ma być najniższy poziom jasności, ale też możemy włączyć dodatkowy zakres, jeżeli chodzi o najwyższą jasność, więc to jest naprawdę bardzo rozbudowane. Są tu również presety natywne pracy ekranu, więc kolorystycznie również możemy to sobie dopasować. No i też ręcznie dokonamy edycji balansu bieli. Bateria z perspektywy dłuższego czasu użytkowania również okazała się w porządku. Pojemność pięć i pół tysiąca miliamperogodzin w zupełności wystarcza do tego, aby uzyskać jeden pełen, a nawet dwa dni użytkowania bez konieczności ładowania. A wyniki z S O T u, czyli włączonego ekranu, plasują się mniej więcej pomiędzy pięcioma a ośmioma godzinami, więc to są naprawdę bardzo przyzwoite rezultaty. Mamy również przewodowe ładowanie do stu dwudziestu watów, natomiast tutaj kwestia jest taka, że niestety w pudełku tej ładowarki nie dostajemy. Ponoć chodzi tutaj o jakieś europejskie regulacje i tak sytuacja po prostu wygląda, więc ładowarkę po prostu trzeba sobie dokupić osobno. W temacie bezpieczeństwa powiem, że to jest w sumie klasyka. Nie ma tutaj żadnego elementu powodującego większą ekscytację, aczkolwiek no, dostajemy tutaj w zasadzie to samo co u konkurencji. W ekranie znajduje się szybko pracujący optyczny skaner linii papilarnych. Możemy również wykorzystać drugą metodę blokady, czyli rozpoznawanie twarzy, w tym wypadku bazujące na kamerce do selfie, a to oznacza, że to nie będzie równie bezpieczna metoda jak skaner umieszczony w ekranie. Głośniki co prawda nie są flagowe, no tutaj nie mam takiego właśnie poziomu ekscytacji jak w wypadku Samsunga czy też iPhone'a. Natomiast to jest i tak bardzo solidny zestaw głośników oferujący bardzo dobry jakościowo dźwięk, czysty, dobry poziom maksymalnej głośności, więc dla większości osób będzie to w zupełności wystarczające. A taka wisienka na torcie to absolutnie fantastyczna haptyka. Na wykonaniu tego urządzenia czuć od razu, że po prostu oszczędzano. To nie oznacza, że jest to telefon wykonany w zły sposób, nie do końca dobry jakościowo. Tylko chodzi o to, że zostały tutaj wykorzystane materiały, które mówią wprost, że jest to telefon średniopółkowy. Z tyłu znajduje się plastikowy panel, inaczej niż w wersji G T sześć najprawdopodobniej, gdzie dostajemy szkło. Natomiast powiem otwarcie, że po dłuższym czasie użytkowania na tym elemencie nie widzę dosłownie żadnego uszczerbku, nie porysował się, więc albo jest to bardzo solidny plastik, albo nawet jest to szkło, więc tutaj otwarcie mówię, że ciężko jest mi to stwierdzić. Natomiast po prostu jest to odporny materiał i na tym polu wydaje mi się, że nie mogę się do tego przyczepić. Mogę się za to przyczepić do tego, że tylny panel jest połyskujący, za czym osobiście dobrze wiecie, że nie przepadam. Obecnie na rynku dostajemy masę rozwiązań w postaci chociażby wegańskiej skóry, matowego tworzywa, matowego szkła, żeby sprawić, aby to wszystko lepiej wyglądało, ale tutaj producent poszedł po połysk, no, który się niestety brudzi, przetłuszcza, widać na tym drobinę kurzu. Też nie jestem fanem tego, że w okolicy wyspy z aparatami jest jeszcze taki lustrzany element i po prostu kolorystycznie i tak designersko ten telefon nie do końca mnie przekonuje. Za to plusem okazała się matowa ramka, która się nie brudzi, jest bardzo przyjemna w dotyku i poprawia pewność chwytu tego smartfona.
Przyciski w ramce są dość dobrze osadzone, mają dobrze wyczuwalny skok, też są na idealnej wysokości, więc wszystko się tutaj zgadza. Na spodzie złącze U S B C i pochwalę za to, że otrzymujemy tutaj certyfikat odporności na wodę oraz kurz I P sześćdziesiąt pięć. W aspekcie aparatu powiem, że całość ogólnie okazała się świetna w odniesieniu do ceny tego urządzenia, poza szerokim kątem, który zdecydowanie okazuje się po prostu cięciem kosztów. W tym urządzeniu główny obiektyw ma pięćdziesiąt megapikseli o jasności f jeden dziewięć, oczywiście autofokus z wykrywaniem fazy, a także zupełnie przyzwoita optyczna stabilizacja. Przednia kamerka, jeżeli chodzi o selfie, sprawdza się bez zarzutu, ponieważ otrzymujemy tutaj trzydzieści dwa megapiksele o jasności dwa pięć i takie zdjęcia są ostre, szczegółowe i to jest rzeczywiście bardzo mocna strona testowanego modelu. Niestety tego samego nie powiem o kącie szerokim, który pod kątem specyfikacji mówi jasno, że wzięto go z budżetowych smartfonów tego producenta. Tylko osiem megapikseli pole widzenia również nie urywa, bo to zaledwie sto dwanaście stopni i to wszystko oznacza, że takie fotografie, zwłaszcza w zakresie szczegółowości, doskonałe nie są. Jasne, widać, że automatyka robi co może, aby te zdjęcia poprawiać od razu po wykonaniu, ale jednak specyfikacja swoje robi i żadnego cudu po prostu nie uzyskamy. Same zdjęcia z obiektywu podstawowego to już zupełnie inna rozmowa. Jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony tym, na jaki poziom detali możemy tutaj liczyć, ale również tym, że automatyka sprawdza się znakomicie. Nie zdarzyła się sytuacja, aby jakieś jasne elementy na zdjęciu były przepalone. Kolorystyka też mi się podoba, mimo tego, że barwy są delikatnie podbite, aczkolwiek w granicy rozsądku. Następne pozytywne zaskoczenie to zdjęcia nocne wykonywane przy użyciu obiektywu głównego. Uważam, że w tym budżecie są to jedne z lepszych zdjęć na rynku, chyba że korzystamy z podwójnego, teoretycznie bezstratnego powiększenia, ponieważ wtedy szczegóły zauważalnie spadają. Ogólnie rzecz ujmując, poza słabym szerokim kątem z aparatu jestem tutaj zadowolony, a teraz możecie zobaczyć przykładowe filmy nagrane tym smartfonem. Przechodzimy do podsumowania. Jak finalnie oceniam G T sześć T, czyli jak go sobie nazwałem, takiego flagowego średniaka. Wydaje mi się, że pod absolutnie każdym względem nie jest to żaden zabójca flagowców, zresztą też nie wydaje mi się, żeby to określenie pasowało do G T sześć, ale to temat na zupełnie inny odcinek, bo uważam, że sam termin zabójcy flagowców jest obecnie mocno wyświechtany. Ale wracając do G T sześć T, to jest na pewno rozsądnie i przyjemnie skrojone urządzenie dla osób, które nie potrzebują maksymalnej wydajności jak w G T sześć, ale jednak chcą czegoś więcej niż zwykły średniak. Mając na uwadze, że obecnie cena spadła do około dwóch tysięcy, wydaje mi się, że w tym budżecie to jest naprawdę świetna propozycja i warto zainteresować się tym urządzeniem. Dziękuję Wam za obejrzenie, zapraszam do komentowania, w opisie są umieszczone linki przenoszące do cen tego modelu. Dziękuję Wam jeszcze raz za obejrzenie i tymczasem do zobaczenia w kolejnych odcinkach.